Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj porozmawiamy z doktorem Tomaszem Rokickim o niepłodności.
Tak jak wspomniałem, pierwszy kontakt z parą, która ma problemy z płodnością, to jest taka wspólna pierwsza wizyta, gdzie no typowa sytuacja, gdzie zbieramy wywiad, analizujemy dokumentację medyczną, o ile jest, a zwykle pacjenci mają od pojedynczych badań niekiedy do bardzo bogatej dokumentacji. Badanie pacjentki i dalsze plany. Dalsze plany głównie diagnostyczne, ewentualnie od razu jakieś terapie. Można założyć, że obecnie taką podstawową diagnostykę niepłodnej pary możemy przeprowadzić w ciągu 3 jak gdyby kolejnych miesięcy od momentu, kiedy para się zgłasza. W tym czasie wykonuje się badanie nasienia. To dotyczy mężczyzny, w przypadku kobiety podstawowe badania hormonalne, ocenę cyklu, ocenę owulacji, badanie drożności jajowodów, no i wizyta podsumowująca, która właściwie z której powinna wynikać dalsza droga. I właściwie można powiedzieć, że jest takich 6 scenariuszy, które widzimy dalej. Pierwsza droga to są nadal starania naturalne. Zwykle dotyczy to młodych par ze stosunkowo krótkim stażem jeszcze starań, gdzie nie widać jakiejś ewidentnej przyczyny niepłodności. Powiedzmy, że z tych par, które się zgłaszają, to jest to około 5 do 10% pacjentów. Drugi kierunek to jest coś, co nazywamy stymulacją owulacji. To jest wtedy, kiedy oceniając cykl widzimy, że po prostu pacjentki mają problemy czy brak owulacji. Trzeci kierunek to są inseminacje. Inseminacje to są stosunkowo proste już zabiegi jednak, natomiast głównie to są procedury wykonywane w przypadku, kiedy mamy nieznaczny czynnik męski, czyli obniżone parametry nasienia bądź niepłodność o niewyjaśnionej etiologii. Kierunek czwarty to in vitro. Tutaj mamy bardzo różne jak gdyby przypadki. Od tych, gdzie mamy bezwzględną przyczynę niepłodności, właściwie to jest jedyne wyjście z sytuacji od początku i nie ma żadnej innej alternatywy, ale dużo tutaj również widzimy takich par, gdzie to jest jedna z tych kilku możliwości, które wymieniłem, natomiast w końcu gdzieś tam decyzja wspólna no nazywa się in vitro, tak, bo wyczerpaliśmy na przykład wszystkie poprzednie scenariusze. Piąta i szósta droga to są rozwiązania adopcyjne. 5 to jest to, co kliniki mogą zaproponować, wszelakie banki komórek płciowych, banki zarodków, banki nasienia. To jest w tych przypadkach, kiedy pacjenci po prostu są pozbawieni swoich własnych możliwości. No i 6 to jest adopcja w sensie tradycyjnym, gdzie adoptujemy po prostu dzieci.